Szczęść Boże, kochani, wchodzimy już w drugi etap bezpośredniego przygotowania do świąt Narodzenia Pańskiego. Tak jak z Wami przeżywaliśmy Adwent, gdzie patronką była nam święta Teresa, tak teraz, w tym czasie, również zapraszamy ją, aby nam towarzyszyła. Zachęcamy Was do odprawienia razem z nami, siostrami Terezjankami, nowenny do Dzieciątka Jezus. Wiemy, jak bardzo święta Teresa ukochała dziecięctwo Boże, jak bardzo postawa pokory, maleńkości, prostoty była w jej sercu. W jaki sposób odprawimy nowennę? Każdego dnia od 16 do 24 grudnia będziemy posyłać Wam dobre treści, które pomogą Wam, abyście weszli w tę tajemnicę w sposób duchowy. Kochani, pragnę się z Wami jeszcze podzielić pewną refleksją, która mi od kilku dni towarzyszy. Tajemnica betlejemskiej nocy jest pewnym znakiem, która powtarza się co roku. Ale jeśli spojrzymy, że tej nocy przychodzi do mnie Bóg potężny, mocarz, ten, który ma władzę nade mną, ten, który za chwilę odda za mnie swoje życie na krzyżu, ten, który jest moim wybawieniem, odkupicielem. Te przygotowanie i samo przeżycie świąt Bożego Narodzenia może być zupełnie inne niż co roku. Spróbujmy w tym roku, w tej nowennie i w tej tajemnicy betlejemskiej nocy odnaleźć Jezusa potężnego, ten, który przychodzi do mnie, aby mnie zbawić. Serdecznie zapraszam do subskrypcji naszego kanału Siostry Terezjanki i włączenia dzwoneczka. Jeśli włączycie o godzinie 6, już treści nowenny będą spływać do Waszych domów. Bądźcie pozdrowieni i błogosławieni.